Dzień dobry, witam Was dzisiaj na mapie Linia Maginota i od razu biorę się do roboty, jadę w stronę punktu B, dlatego że tam jest dobra miejscówka dla T D ków i właśnie z niej będę chciał korzystać. A jadę, jak widać, Bredą i mam do zrobienia w tej bitwie zadanie y, polegające na strzelaniu do czołgów ciężkich, o co na tym B R-ze wcale nie jest tak łatwo, bo jest ich po prostu mało. W bitwie gramy sobie, gram z, z klanowiczami, no ale tak się złożyło kolejny raz, że nagrywam ją y, sam. I jestem właśnie w tym miejscu, o którym mówiłem. Mam tutaj przestrzał w stronę K P C, tylko przeciwnicy jakoś nie dopisują. I teraz pokazał się Tedek. Powoli wyjeżdża mi pod lufę, a to jest sztuk trzy F na hita. Na plecach mam średni czołg P Z T cztery F dwa. No ale jest też ciężar K W jeden i Benz. Pierwszy ciężar zaliczony. Wycofuję. Chciałem strzelać do P Z, no ale zdążyła zginąć. Wracam na swoją miejscówkę. W ostatniej chwili strzelam do Emila, nie, do Dickera Max, Dickermaxa. Tam jest jeszcze P Z cztery G, ale P Z jest za daleko. Dickermax zginął. Ja jeszcze raz mierzę do P Z. No i okazuje się, że niepotrzebnie. Niepotrzebnie to robię, dlatego że od lewej strony jadą y, dwie P Z. Nie zdążę strzelić do obydwu. Jedna y, rozwalona przed wjechaniem na punkt, a druga prawdopodobnie będzie go za chwilę przejmować. Na razie tego nie robi. O, wyjechała z zadomku. Strzał i ściągnięta druga P Z. Już kapa nie będzie przejmować, za to jest następny K W.
I jeszcze jeden yy, ciężki czołg. Znowu mam na plecach yy, yy, przeciwnika, to jest w tej chwili, tym razem M cztery A cztery, ale się nie udało do niego trafić. No nie zawsze się udaje. Yy, ponieważ na tych B R-ach nie ma, yy, gedziny nie dają atomówki, nie będę oszczędzał, biorę bombowce. Najpierw chciałem jechać, yy, lecieć na ten, yy, te pojazdy na punkcie B, ale że na K P C wjechała M dziesięć, tam zrzucam dwie bomby, jeszcze dwie bomby poszły na Shermana, a mnie rozwalił yy, I S U sto dwadzieścia dwa. Z tego nalotu nic nie wyszło. M dziesięć jak była na yy, K P C, tak dalej tam stoi. Sherman też nic nie odebrał. Co się dzieje z tą M dziesięć? O, w tej chwili zginęła. Na C nie będę jechał, dlatego że tam jest za daleko. Przed sobą mam Cromwella. I tu za domkiem jest jeszcze jeden y, pojazd. Najpierw chciałem do niego jechać, no ale tam poszła artyleria, a bredą pchać się pod y, taki ostrzał nie jest zbyt mądre. Jako otwarty pojazd na pewno bym coś tam wyłapał, jakieś uszkodzenia, nie warto. Artyleria poleciała, wystrzelała się, dlatego wyjeżdżam na tą P Z T i tu kolega załapał się drugi raz na strzała od mojej bredy. Przede mną są dwa pojazdy, punkt jest zbijany, drużynowy wjechał na K P C, odbijamy przeciwnikom wszystkie punkty. Wjechała M cztery, do kogoś strzeliła, ktoś strzela do niej. No, P Z trzy M i to jest drugi raz, jak kolega się załapał na mój, moją bredę. Jedzie N T trzydzieści cztery pięćdziesiąt siedem, on jedzie z lewej strony, ja z prawej. Tu jest I S U sto dwadzieścia dwa, uszkodzony zamek, nie ma co uciekać, już cię nie minie. Tak jest.
Tu po prawej stronie jest średniak, ale nie będę do niego strzelał, bo go nie widzę. Za to mam następne pojazdy po lewej stronie. Jeszcze raz rzut oka. Nie, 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 nie ma. Tu jest Crusader. Crusader rozwalony. Drugi raz się kolega załapał na bredę, a ja dostałem mm, postrzał od samolotów. Muszę to naprawiać. Samoloty robią zwrot w moją stronę. Kolejne obrażenia. Tym razem muszę już uzupełniać załogę. Patrzę, skąd dostanę następnego strzała. No i jest S D K F Z. Strzela do mnie. Głupi ty jesteś, chłopie. Masz, trzeci raz dostałeś. Po co się wychylasz? Naprawy skończone. Coś tutaj jest przede mną. Strzela do M cztery. Jeszcze raz. Załapał się. Kolejny raz, trzeci raz. Kolega, po co oni się tutaj pchają? Mają pecha takiego. W tej chwili już wyjeżdżam na y, przestrzały na y, respa z P Z trzy L. Ściągnięta gąsienica, nie będzie uciekał, przeładowanie i P Z rozwalona. Jakieś obrażenia mam w bredzie, no ale cały czas pojazd jest sprawny. Jest przede mną Walentyna. Fajny pojazd, ale kolega miał pecha, bo dostał od mojej bredy trzeci raz. Na wprost przede mną jest P Z cztery H, ale też jest po lewej stronie na z respa wyjeżdżałem cztery A jeden. Trochę za późno strzeliłem. Co ty zrobiłeś, kolega? Kurde, przez ciebie straciłem pięć tysięcy lwów. Jak widać, w użyciu będzie teraz z Rinny. Nie wiem, czy gdziekolwiek dojadę, ale mm, trzeba pozbyć się tego garba. Rakiety są kompletnie zbędne, nic nie robią. I chyba nie zdążę nigdzie dojechać. Gajdziny dały do użytku kolejnego bombowca, więc sobie polecę. Zostało przeciwników na mapie dwóch. Bliżej mnie jest średniak. To jest... No co to jest?
P czterdzieści, no ale on jest w ruchu, tak część bomb na niego rzuciłem, rzuciłem bez y, nadziei, że coś się y, trafi. Za to tutaj Sherman stoi między domkami i na niego już powinno się udać coś rzucić. Jaki piruet, tak? Sherman zniszczony, a ja nie mam skrzydełek. I lecę bez skrzydełek. No na szczęście gajdziny skończyły bitwę. Mogę się rozbić. I to wszystko. Zrobiłem szesnaście fragów, dostałem tylko jeden żółty medal. Za to yy, dzięki tym kolegom, którzy tak ładnie się podstawiali pod działo, zrobiłem blisko pięć tysięcy uszkodzeń. Rzadko się zdarza, warto się pochwalić. Z mojej strony to wszystko. Dla chętnych zostawiam statystyki. Cześć!